When you first joined the division, what were you expecting? I'm sure they told you about the sacrifices you'd make, things you might have to do one day.
Cześć, z tej strony Paweł Winiarski. Jak widzicie, gramy w betę The Division. Zaczynamy od środka, w zasadzie od... Tak, przerywa nam trochę pad. Zaczynamy od środka jednej z misji w becie The Division. Zaraz opowiem, o co chodzi w The Division, czym jest The Division, tylko muszę się tu na początku trochę skupić na tym, żeby nie zginąć i... Granat, proszę bardzo. Sticky bomb. Medikit. Nie mamy apteczek, nie jest wesoło. Dobrze, mamy chwilę czasu, więc przedstawiam się jeszcze raz. Witajcie, Paweł Winiarski, AntyWeb. Chciałem wam pokazać, jak wygląda beta, zamknięta beta The Division. Tomek o The Division w zamkniętej becie. Pisał niedawno na AntyWebie, ja chciałem wam pokazać, jak to wygląda w akcji. Widzieliście już mniej więcej, jak wygląda strzelanie, jak wygląda system osłon. Bardzo fajnie się strzela, tak jak mówiłem. Fajnie wchodzi się w osłony, fajnie się z nich wychodzi, fajnie się za nich strzela, więc ten aspekt The Division jak najbardziej na plus. Na pewno e, warto poświęcić chwilę czasu, żeby zobaczyć, jak wygląda, wyglądają drzewka rozwoju postaci, bo po prostu tych drzewek jest bardzo mało. Przynajmniej w becie i podejrzewam, że to jest... Zacznijmy od tego, że tak naprawdę to nie jest beta, tylko demo. Jeżeli ktoś uważa, że to jest beta, no to beta służy do testowania trybów sieciowych przede wszystkim, żeby zobaczyć, czy serwery dadzą radę. W tym wypadku to jest ewidentnie demo, które ma nam pokazać, jak wygląda gra i czy warto będzie się interesować. Ale tak jak mówiłem, miało być trochę The Division R P G, tymczasem mamy trzy drzewka: Medical, Tech, Security. Jak widzicie, tych umiejętności nie jest zbyt dużo i podejrzewam, że to będzie główny zarzut, jeśli chodzi o The Division i to, że ciężko tutaj będzie rozwinąć tę postać w taki fajny sposób, jak to ma miejsce w innych grach M M O albo w R P G-ach, więc do tego R P G nie będziemy się już odwoływać, bo to chyba nie ma większego sensu. Mamy, mamy też drzewko talentów, to znaczy zakładkę talentów, gdzie też przynajmniej na razie są trzy drzewka i tak pewnie zostanie. Znów te same Medical, Tech, Security, więc to są jakieś klasy. Perki też podzielone na trzy drzewka, też nie wygląda, jakby tego było bardzo dużo. Wystarczy wspomnieć chociażby Wiedźmina trzeciego, gdzie tego było masakrycznie więcej i ciężko tam się było na niektórych połapać. No tu będzie na pewno łatwo. Poza umiejętnościami inventory, czyli ekwipunek, trzy bronie mogę przynajmniej w tej chwili nosić. Mogę sobie założyć różnego rodzaju armor, czyli w tym wypadku kamizelkę. Mogę sobie założyć maskę, która też jest częścią mojej zbroi. I na przykład w tym wypadku nakolanniki, które jednym będą przypominać wyposażenie skate'ów i, i rolkarza, a innym oddziałów specjalnych. Mamy też plecak. Tak, dobrze mówię plecak? Tak, plecak. Nie mogę tu obrócić postacią swoją. Możemy... Nie, mogę. O. Coś tu chyba się nie udało. No ale to jest beta, czy tam demo. No to jest mój plecak, też jest elementem mojego ekwipunku. Mamy rękawiczki, możemy sobie je zmienić na motocyklowe, zwykłych ma, te mają jedenaście, tamte mieli Correction Gloves, miało tylko dziesięć, więc jak widzicie, była mała sugestia, że coś lepszego wpadło mi do mojego ekwipunku i warto to zrobić, zmienić, założyć, przywdziać. No i tutaj Tomek zarzucał The Division, że bardzo mocno sugeruje, jak układać ekwipunek. No, może niektórzy nie lubią samemu porównywać tych statystyk i wolą, żeby gra podpowiedziała. Może to będzie można wyłączyć. Podejrzewam, że nie zobaczymy. Armor. Jeszcze tutaj mamy kaburę na pistolet w tym wypadku. No i jeszcze mamy coś takiego jak Appearance, czyli w zakładce naszego, naszej postaci. Tutaj oczywiście jeszcze mamy naszego bohatera, zdrowie, skill power, stamina, czyli wytrzymałość. Tutaj mamy rzeczy, które no, różne rodzaje granatów, jakie posiadamy, czy to, co możemy zjeść w tym wypadku, jedzenie w puszce, energy bar, czyli batonik, woda. Appearance, czyli wygląd naszego bohatera. Możemy sobie zmieniać czapki. Proszę, możemy nie mieć czapki, możemy mieć czapkę. No to są rzeczy, które nie wpływają na samą rozgrywkę, ale wpływają na, na wygląd. Co też w grach typu M M O, bo chyba trochę jest w tym The Division M M O, też są dość istotne. Różne rodzaje kurtek możemy sobie zmienić. Różne rodzaje spodni, których akurat mam tylko jedne. Long sleeve tie. Też simple walking shoes, czyli najzwyklejsze bucisze. No i tak wygląda mniej więcej to, co możemy zrobić naszą postacią. Zrobimy sobie jeszcze kawałek misji. Podejrzewam, że do Dark Zone'a nie wej-, nie wejdziemy, ale to jest, chwilę o tym odpowiem. Dark Zone to jest miejsce, gdzie toczą się boje P V P, czyli player versus player. Tam też podobno leci najwięcej luta. E, aczkolwiek dzisiaj Grzesiek Marczak powiedział, że był w Dark Zone, chwilę grał i wbrew temu, co czytał i, i, i słyszał w sieci, wcale nie było tam tak ciężko, bo nikt do siebie nie strzelał. Wszyscy kombinowali, jak zrobić, żeby się nie nastrzelać, a ściągnąć jak najwięcej lutu, czyli tych rzeczy, które wypadają z zabitych przeciwników czy z zabitych graczy. A wszyscy uciekają, proszę, będziemy pewnie musieli eskortować. Nie doczytałem, o co chodzi w misji, ale tu nam... A tak, a już widzę, że będzie rzeźnia. Headshot. Czy mam jakieś granaty? Bam! Nic to nie dało. Balistyczna tarcza. Jedna z moich umiejętności. Pyk. Dziękujemy bardzo. Kolejna grupa wrogów. Bezmyślnie kładzie się od jednej mojej serii. A.
Oho, ho. No, trzeba bardzo uważać, jeśli chodzi o... Na szczęście mam apteczkę.
The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down that
Ciężko jednoznacznie ocenić, czy poziom trudności w becie jest wysoki czy niski. Z jednej strony są misje, które są trudniejsze, z drugiej taka zwykła walka ze zbirami, których widzimy na ulicach Nowego Jorku, który zaraz wam jeszcze na sam koniec pokażę, nie jest specjalnie trudna.
All yours, Agent.
To są raczej przede wszystkim prości przeciwnicy, którzy kompletnie się nie kryją. Tutaj w samych misjach to jest zdecydowanie lepiej zrobione. No ale to jest to samo tak naprawdę, co było w Destiny. Jeżeli biegamy sobie po prostu bezmyślnie po mapie, to ciężko trafić na naprawdę trudnych przeciwników, natomiast kiedy... Okej, spoko. Chyba nie jestem mistrzem w bieganiu po labiryntach. Jeżeli natomiast wpadamy na misję, na rajda, to zdecydowanie inaczej to wygląda i ten poziom trudności wtedy wzrasta. Więc tutaj podejrzewam też tak będzie. No i to jest jeden z punktów, który jest jakimś dowodem na to, że kompletnie niepotrzebnie tu poszliśmy. Loot all, czyli bierzemy wszystko. Kompletnie niepotrzebnie tu poszliśmy, ale dzięki temu mamy loot. O, tak jak mówiłem, gra mocno pokazuje, gdzie mamy iść. Ciężko się do tego na początku przyzwyczaić, bo nie do końca wiadomo, czemu to się pojawia, czemu pojawiają się takie kreseczki, czemu się pojawiają takie mm, podpowiedzi i czasami one znikają, nie wiadomo dlaczego, żeby się pojawić znowu.
Alpha escort. We have an agent on the roof.
Potem się okazuje, że w zupełnie innym miejscu pojawiają się niż powinny, prowadzą nie tam, gdzie powinny, jakąś okrężną drogą i to czasami trochę utrudnia zabawę, zamiast ułatwiać.
He hasn't made it to your position.
Ale jak widzicie, tutaj trafiłem na dość... No, tam jest boss. Jak widzicie, cały czas lecą punkty doświadczenia. Więc to też kolejna rzecz, która mi się kojarzy z Destiny. A wam pewnie z innymi M M O. No ja nie mam też jakiejś tam dużej styczności z M M O, więc trochę sieka. Ale sama przyjemność. Ciekawe, o ile fajniej by się grał w koopie. Headshot. Jak widzicie, to jest boss misji, czyli mocniejsza postać, która przyjmuje na klatę naprawdę dużo, a ja już nie mam. Jak widzicie, mamy tutaj starcie z bossem, który jest zdecydowanie mocniejszy od szeregowych przeciwników i wydaje się przynajmniej minimalnie mądrzejszy. Ja jestem dość mocno niedozbrojony, a widzę, że tu już mnie atakują z tysiąca różnych stron.
Jeden medikit, zero granatów. Ciągle wychodzący przeciwnicy. Czyli coś takiego jak <laughs> Raid to przesadzam, ale oczywiście jakiś quest, który znów mi przypomina Destiny. Chyba z tych wszystkich takich teoretycznie przypominających M M O gier najwięcej grałem właśnie w Destiny, stąd też takie skojarzenia. Proszę bardzo, granat dla ciebie. Niewiele ci to zabiło, zabrało zdrowia, ale już jesteś po osłonie, więc szybciutko zakończymy tę przygodę. Długo się strasznie przeładowuje. To jest przynajmniej w tych broniach, które mam, dość irytujące. Nie ma, nie idziemy nigdzie. Mission complete. Szpital Madison został zaliczony. Jak widzicie, mogę sobie tutaj zebrać loot.
We're off to a good start, Agent. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team anyway.
Co ciekawego wypadło z naszego przeciwnika.
When you get
Wypadło nam dziewięć rzeczy, tu siedem nowych, nowa broń, nowa maska, pyk. Założymy ją. Mamy ją założoną. Tu nic mocniejszego nie mamy. Trzynastka. Już ulepszyliśmy naszą postać. To jeszcze chciałbym wam na koniec pokazać, jak wygląda Nowy Jork. To jest dość e, istotne. Wyjdziemy sobie z tej misji. Mam nadzieję, że się uda. Szybko i bezproblemowo. Żebyście zobaczyli, jak wyglądają ulice Nowego Jorku, bo będziecie je w e, The Division bardzo często zwiedzać. I jesteśmy na ulicach Nowego Jorku. Nowego Jorku, który jest po ataku wielkiego, e, wyniszczającego chyba przede wszystkim mentalność ludzką e, wirusa. E, mnóstwo jest tutaj zwykłych ludzi. E, natomiast z tego, co zauważyłem, bardzo mocno powtarzają się rozmowy, powtarzają się modele postaci, więc ciężko jednoznacznie powiedzieć, że to miasto żyje. Na pewno wygląda bardzo fajnie. Już nie będziemy brali żadnej misji, po prostu sobie pochodzimy. Wielka szkoda, że nie można jeździć samochodami. Chociaż z drugiej strony nie bardzo by chyba było gdzie tutaj jeździć samochodami. Akurat trafiliśmy na dzień. Wydaje się, że jest to poranek. Jest system zmiennych pór dnia, czyli mamy noc, mamy dzień, mamy zmianę warunków pogodowych. Nie pokażę wam śnieżycy, a wielka szkoda, bo wygląda naprawdę fantastycznie. I jak widzicie, mnóstwo jest tutaj ludzi, którzy potrzebują pomocy, którzy widać, że nie radzą sobie z tą sytuacją. Czasami możemy im pomóc, jeżeli są częścią jakiegoś mini-questa. Czasami nie. Widząc nas, powinni uciekać, a jak widać, o tak, właśnie uciekał.
Ok, zobaczcie jeszcze, jak to wygląda na koniec. Ja Wam bardzo dziękuję za towarzyszenie mi w tych kilku minutach z The Division. Szkoda wielka, że beta się już kończy, ale premiera już niedługo, więc będzie można sobie śmiało pograć. Mam nadzieję, że mieliście okazję, jeżeli nie, to jakoś Wam to The Division przybliżyłem, pokazałem, jak wygląda. Jeszcze raz zachęcam do artykułu Tomka, ja go zalinkuję w opisie filmu. No i do zobaczenia następnym razem i dajcie też znać, czy chcecie więcej materiałów z gier, a jeśli tak, to jakich, bo może chcecie na AntywebTV po prostu sobie pooglądać, jak wygląda gra w akcji, niekoniecznie z moim komentarzem, a może z moim zdawkowym komentarzem, a może wolicie też, żeby poopowiadać bardziej o grze. Tak więc czekam na komentarze. No i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej! Cześć, witam Was w jedenastym odcinku Niezgranego. Tym razem, jak widzicie w kuchni, jest to antywebowa redakcyjna kuchnia, więc wygląda na to, że będziemy mówić trochę o grach od kuchni.